Witajcie w powtórce obiektem 705A w losowaniu z dziesiątkami Miasto Duchów, dwie arty na szczęście albo i nie na szczęście, bez lightów. Mamy tutaj na pewno pojazd, który swoim pancerzem będzie w stanie powstrzymać strzały niemal od każdego rywala. Tutaj naszym największym zagrożeniem może być T-110-4, które ze swoją peną góruje nad innymi pojazdami, że tak to powiem. E5 to samo ma całkiem sporo przebicia, więc powinniśmy na te dwa pojazdy uważać, ale z drugiej strony E5 jak i E4 mają dużo gorszy pancerz od nas. Najważniejsze jest to, żeby pojechać nie tak jak ten Badger, tylko w miejsce, gdzie nas arta na szczęście nasze raczej nie dosięgnie. Tutaj one też mogą mieć wrzutę, ale zobaczcie dopiero skąd. Sorry. Jeśli arta stanie obok wraku, to będzie miała tutaj wrzutę, ale rzadko się zdarza, żeby babokami tam chciał jakiś gracz podjechać. Poza tym nie do końca jestem przekonany, czy aby na pewno tutaj tak czy siak te budynki nas nie zasłonią, bo ta trajektoria lotu byłaby raczej niekorzystna. Tutaj jedynie CGC byłby w stanie cokolwiek ugrać. Zobaczcie, jak ten is przepięknie się tutaj podświetla. No szczerze mówiąc, ja nigdy w życiu bym nie pomyślał, że w tamtym miejscu można kogoś przebić. A proszę, to jest jednak możliwe. Poza tym oni będą mieli spory problem, żeby nas tutaj ubić, a co do samego pojazdu, to jest wręcz stworzony do side scraba. Świetnie sobie tutaj z tym radzi, można skutecznie wykorzystywać tę technikę. Można też śmiało w razie potrzeby podjechać na blisko, bo garnków to ten pojazd za bardzo <laughs> jako tako na wieży nie ma, więc jesteśmy mniej więcej kuloodporni, tak trzeba sobie powiedzieć, i na bliskim dystansie nawet ta słaba jakość naszego działa nie ma jakiegoś większego znaczenia, bo celność jest na pewno fatalna i tutaj bez dwóch zdań mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie, bo na tym zestawie 0,4 nie robi na nikim większego wrażenia. Trzeba pilnować tej bezetki, bo ona nam tutaj zagraża. Na szczęście tym razem nie trafiła, my się skontowaliśmy, więc w pierwszej kolejności powinniśmy się wziąć za skończenie tamtego gracza, chociaż tym IS-em 7 też tutaj niezwykle agresywnie wyjechał. Tylko teraz pojawia się problem, dlaczego tutaj żaden sojusznik nas w tym momencie nie wspiera. Ja wiem, że to jest randomek, ale kurka wodna, tutaj mamy czołg, który byłby w stanie robić naprawdę chore uszkodzenia. Wystarczyłoby go tylko przypilnować, żeby nikt tak bezpośrednio na nas nie mógł wyjechać. Na szczęście teraz tym isem zebrał dwa strzały, ale niestety my tak samo jesteśmy już na 1000 punktów wytrzymałości, czyli no w zasadzie na 2-3 strzały dla wszystkich naszych rywali. Tutaj tym isem kombinuje, pokazuje policzki. Teraz jeśli on wyjedzie, to trafi do garażu. Na szczęście Badger nam z nim w tym miejscu pomógł, a my dostajemy kolejny całkiem miły i sensowny wraczek do naszej tutaj dyspozycji. Mausik jest dosyć dobrze opancerzony, ale też znajdą się miejsca, w których da się go tutaj przebić i podświetla się na zielono. To co ważne, to jeszcze sporo drużyny przeciwnej nie zostało wykryte, więc powinniśmy uważać na jakieś dziwne taktyki, chociażby TD-ków DBV i Grill może zagrać tutaj nieco bardziej agresywnie. Zastanawiam się tylko i wyłącznie nad jedną rzeczą, gdzie podziewa się E4, bo ona tutaj w mieście byłaby w stanie zrobić naprawdę sporą różnicę i być może już byśmy nawet w tej bitwie nie byli, ale tego gracza nie ma, może on jest na AF. Już jest, trochę zaspany, ale dojechał. Także STB tutaj taki dosyć kontrowersyjny wybór, bym powiedział. STB-kiem to bym bardziej pojechał na linię 1-2, tam są górki. Można by wykorzystać nasze fajne opuszczanie, ale w mieście to tak już nie do końca, bo nie dość, że rywale biją za dużo, więc ciężko się byłoby nam spłacić, grając takim STB-kiem strzał za strzał. Fakt, że DPM mamy, STB ma lepszy od większości rywali, ale no szczerze mówiąc, tak czy siak tutaj nie do końca mi się to podoba, jak tutaj gościu zagrał, ale ostatnio w randomkach jest totalny zwierzyniec, więc wcale mnie to tak naprawdę nie dziwi. E4 jest na jeden strzał, jedzie tutaj odważnie do przodu, za nami jest całkiem spora brygada pancerna, która może nas wspierać, ale nawet nie musi, bo tutaj już ta alejka została wyczyszczona i zobaczcie, jak przyblokowana, cztery wraczki jeden przy drugim. No ciężko będzie nam się tamtędy przebić, nawet jeśli mamy tyle kucy pod maską 1500, no to jednak no ta nasza waga nie jest zachęcająca do przepychania wraków, jednak musimy tutaj wszystkiego ruszyć. Niecałe 15 koni na tonę, no to pozostawia trochę do życzenia, ale i tak ten pojazd nie jest tak mułowaty jak wiele innych. STB się tutaj z nami próbuje skleić, my go przepychamy, próbujemy coś wykombinować tak, żeby nie był w stanie nam zadawać zbyt dużych obrażeń. Jesteśmy do niego bokiem, ten strzał powinien przebić, ale on chyba ma Już myślałem, że mu arta za tyle przywaliła, ale on może mieć uszkodzonego załoganta, ewentualnie magazyn. W tak intensywnej walce to nie powinno nikogo tutaj dziwić. Zostaje sam DBV bez spota i oczywiście dwie arty. Lodówka przed nami, grille 15 w krzaczkach. Więc tutaj na pewno trzeba mieć na uwadze to, że lada moment gdzieś może się pojawić tym czechosłowackim niszczycielem i wyrządzić tam większą lub mniejszą krzywdę. Tutaj bohater przespał dobry moment, żeby pokarać tego DBV-a, który zresztą zaraz może zginąć od ST-62 i miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. Ja nie wróżę, nie życzę naszemu sojusznikowi źle, po prostu tutaj bohater leci po rekord, już 9300 uszkodzeń na jego liczniku. Wjeżdżamy bokiem do grilla, to się może dla nas źle skończyć. Ogólnie fajnie, że chce zrobić uszkodzenia, ale z drugiej strony, no jednak tutaj jesteśmy w stanie zaryzykować naprawdę wiele. Lodówka, jeśli skończy tą BZ, to będzie dobrze. Obaj nasi rywale tutaj łącznie z GWS to oddali strzał. Kończymy lodówkę, bo ona jest w tym momencie najgroźniejsza. Ona nas zdejmie na hita, nie GWS to. GWS to mało tego nie zdąży przeładować, a lodówka dałaby radę. Jeszcze nasza lodówka skacze, rozbija się. No gościu był tak napalony na uszkodzenia, że <laughs> poświęcił wszystko i poległ. A my kończymy artę, robiąc czwartego fraga i ponad 10,5 tysiąca uszkodzeń. Pojazd sam w sobie ciekawy, mocny, tylko gdyby on jeździł troszkę szybciej, to na pewno miałby dużo więcej zastosowań. A tak niestety trochę mułowaty i przez to w dzisiejszych bitwach spada. Widziałem dzisiaj powtórkę STRV 103B, mniej jak 4 minuty gościu 10 tysięcy nastrzelał i zastanawiam się, czy jej zaraz sobie nie nagrać, przynajmniej po wynikach końcowych. Tyle można było wywnioskować. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.